Luna, nie bądź smutna. Ale jak nie mam być smutna? Wszyscy idą na imprezę, tylko nie ja. Nie idzie jeszcze ten Bobby. No bo wiesz, on woli się uczyć. Ale w sumie ciocia nie musi wiedzieć o tym, że byłam na imprezie. Co ty znowu knujesz? Dowiesz się. Przyjdziesz dzisiaj do mnie po szkole? Nie mogę, przecież dzisiaj jest dyskoteka. Pomogę ci się przygotować. Masz już plan, jak zniszczyć Lunę? Jeszcze nie mam. Ale coś mi już powoli przychodzi do głowy. A powiesz mi co takiego? Dobra. Na kogo głosujesz na księżniczkę balu? Chyba na Lunę. A ty? Chyba też. Nie wiem, żeby znowu ona została królową balu, czy tam księżniczką. Mm-mm. Hej. Cześć, Diego. I jak tam nasz plan? Super, dzisiaj biorę Lunę na bal. Wiem, tylko wiesz. Musimy to zrobić jak najszybciej. Słyszałam, jak ludzie chcą na nią głosować, a ja nie mogę przegrać. Nigdy nie przegrałam. I tym razem nie przegrasz. Dzięki. Paisley. Lekcję chyba mam tam.
Oliwia, dlaczego tylko